Cześć, jesteśmy po maratonie, no co szczęśliwi, wczoraj drugie miejsce, dzisiaj nie wiem gdzie, ale chyba daleko, natomiast no żywi przyjechaliśmy na metę, nie było łatwo, wczoraj w sumie wszystko spoko, bez większych problemów, jeden kapeć, szukaliśmy waypointa jednego, ale chyba wszyscy szukali, natomiast w miarę szybko go znaleźliśmy. No dzisiaj Eryk przed nami, my otwieraliśmy trasę wspólnie. Nie wiem ile kapci dzisiaj, ale wydaje mi się, że ze cztery. Tak, Eryk mi na pewno dawał jedno koło. Na pewno dopompowywaliśmy, bo mieliśmy dwa slow puncture'y. W pewnym momencie nie mieliśmy w ogóle zapasowych kół i dwa slow puncture'y. Eryk wtedy nam dał koło zaraz na, e, na właśnie jakiś, jakimś tym refuelingu dla, dla motorku. E, na pewno przyjechaliśmy ze slow, slow puncturem. No jak widzicie, samochód jest lekko otynkowany. Wczoraj nam się jeszcze lała, lał się nam olej ze skrzyni, ale, ale daliśmy temu jakąś tam, dali, udało nam się to naprawić. No i co? Dzisiaj było ciężko jako druga załoga na trasie. No wydaje mi się, że z dwa razy mega długo szukaliśmy. Z dwa razy długo czekaliśmy, szukaliśmy waypointa i to nas chyba lekko podrążyło, ale fajnie jesteśmy na mecie, to była też fajna przygoda, będąc drugim na trasie, także mam nadzieję, że, że jeszcze to powtórzymy. Dzięki.